Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Nikodema, to jest moja łysa głowa w G T A San Andreas. Robimy kolejną misję. First Date.
You want some fatso? You big streak of Yankee piss?
Holy shit!
I seen fucking units with more balls than you.
Whoa! Ah!
What the fuck did you want?
Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin, Mexican guy.
Come on, bitch. Get off.
He ain't here.
You? But Cesar said you was a real man.
Crazy bitch.
Lady, I'm a God-fearing, peace-loving man of the people.
Whatever, asshole. Let's go.
Damn, relax, baby.
Where's your car?
Where's yours?
Uh, ladies don't drive themselves. That's what men are for.
Oh my goodness. Thanks, Caesar. Appreciate this, homie.
Katalino, jak może być taką głupią waginą?
So, what's your name? Where we going?
Nawet się rymuje.
Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent.
Okay, good plan, I guess.
You're damn straight it's a good plan. I've cased four soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and hand over the tanker before I blow your fucking balls off!
I gitara się ma.
This here is bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff.
What are you doing, son? Just give her the cash.
Suit yourself, maricon! Change of plan, Carl! We're taking the tanker!
Hey, what you doing?
Dobrze, y, ludziska. Otóż to... Otóż to mamy deszcz y, tutaj w Dillimore, gdzie będziemy wykonywali misję kolejną z Kataliną, tą głupią waginą.
I ain't losing another goddamn dime because of some crazy bitch. Come on, Derek, we're gonna stop those bastards.
Do I have to?
Drive! I know a guy who'll pay for this rig and its cargo.
Yy, muszę wam powiedzieć, że ja tą misję zrobiłem już, ale po prostu coś mi się nie, nie tego nie zapisało, yy, to znaczy głos mi się w, spieprzył i w ogóle, no kurde Katalina! Ty głupia cipo. No i co wy robicie, co? No jedźcie dupki! Co oni robią?
Out the fucking way!
Oh, you want this to get nasty?
Don't you touch me!
Dziękuję. Katalina, wskakuj. Jedziemy.
Dobrze, w takim razie jedziemy z Kataliną odwieźć y, tą cysternę, dziękuję bardzo. I ogólnie tą misję ja już wykonałem, tyle że głos mi się nie, nie nagrał i dobrze, dobrze, że miałem ten trzeci slot y, za, zapisany z tych, z tej misji. Więc ogólnie jestem u, uratowany w jakiś sposób. Nie wiem w jaki, oj, ale w jakiś na pewno jestem. Więc w sumie dobrze, że to, że to nagrywam na nowo. Teraz ustawiłem y, głos Bandicama, więc mój głos tylko będzie i gitara siema. Nie wiem, to, to chyba był policjant, bo tak wyglądał. Kto tam szczelo? I zaraz kurde poszczelam. Tak im poszczelam, że kurde nie poznają nawet własnej matki. Ej, chwila. Czy to jest ten dom, co mi się wydaje? Czyżby... Czyżby tutaj w tym miejscu był gdzieś dom Michaela? Z G T A pięć? <laughs> Jak pięknie. Już myślałem, że kurde w policję jebłem, nie? Dobra, wy, wyjedźmy... Albo... Dobra. Wyjedźmy tutaj.
I gotta get myself a new dealer.
Tutaj wyhamuj, Karl. Przejeżdżaj przez ten most. Dobra, i gdzieś tutaj <clears throat> mamy tą naszą czy, czy, czyszternę, tak, cysternę zawieść. <laughs> Boże. Ale ma masakra z tą moją łysą pałą, kurde, łysą głową. No i dziękuję bardzo. Misja, misja zaliczona.
Hello, Mister Whitaker.
Catalina, what have you brought me today?
A rig and tanker full to the brim with premium gas.
Never seen it, never saw you, never gave you this wad of cash.
Nice not doing business.
Likewise, now get out of here before the cops come snooping. If you ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move.
Goodbye.
No jak ty, głupia babo, mogłaś mnie zostawić, nie? Na środku jakiegoś zasranego pustkowia. I jak tak można? Kobieta, kurde, jeszcze. Faceta powinna zabrać. A i tak pierdzielę, nie, nie chcę mieć żadnych kobiet. O, tam mamy motorek, spoczko.
Yeah.
Carl.
Who is this?
You know me. This is the truth.
No, I don't.
Perfection. They said you were a moron.
Who?
Okay, you can drop the act now, kid.
You the police?
No, we have a mutual friend and business partner.
We do? Who?
Yes. Have you killed any cops lately?
Oh man, Tenpenny. I should have known. That asshole.
So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you.
No, usłyszeliście rozmowę niby Trufa, niby Trufa, niby Karla, y, niby Trufa, yy, Tenpennego z Karlem, czy tam Trufa, już kurde nie pamiętam. Mamy, mamy tam na, na, na znaczniku, kurde, na, na tym y, taki znaczek X, y, X. Y, mamy znak P i tam musimy dojechać, ale wpierw pojedźmy do Angel Pine zapisać grę. Zaraz, zaraz będę musiał wam pokazać, kiedy ja ten, nie? Kiedy ja ostatnio w G T A grałem, bo od tamtego czasu w ogóle w G T A nie grałem, wyobraźcie sobie. Odkąd nagrałem ten, ten odcinek, w którym głos mi się spierdzielił, nie? W którym głosu nie było, to od tamtego czasu w G T A nie grałem. Przyznam się bez bicia. No ty głównie jeden, halo. Ty, ty macioro. Dobra, nie. Wolałbym tak nie mówić, bo kurde pewne osoby będą na mnie tak mówiły. Gitara siema. Ile tych zakrętów. Jeszcze poleciałem na zbity ryj. Na zbity ryj, to znaczy na głupi ryj, o. W ten sposób. O, jakaś babcia jedzie sobie busem, kurde. Zróbmy sobie drogę na skróty, przez pola. <laughs> Raczej przez góry i doliny. Może tak. No ale osiemnaście cashu dosta- dostaliśmy, nie? Dziękuję. Nie ma to jak rozwalić płotki.
Co prawda to nie jest pizzeria, żeby płot rozwalać, ale zawsze coś. Wow, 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 ale popierdzielam. Ślicznie. Ale pięknie, ale pięknie cisnę. Ale pompa. Ło! Jak pięknie cisnę, halo. No, no i sobie pocisłem, nie? <laughs>
Give me that, bitch.
W sumie nie chciałem tego, ale okej, dobra. Niech już będzie. Że może być to. Lepsze jest niż tamto, dobra. Wbijamy do Angel Pine. Zaraz tutaj jakoś od dupy strony dojedziemy. Dobra, niech będzie, że się wypierdzielimy na, na zbity ryj. Może tak być. Prze- przeszkoczmy tu sobie. I chodźmy sobie gierkę zapisać. Do Ammunition nie potrzebuję iść. Chociaż w sumie może. A nie, dobra. Co trąbisz tym traktorem, czy czym tam trąbiłeś? Kurde, nie wiem, czym tam trąbi, trąbią ci ludzie. O, mamy skuterka. Sobie zaraz dojedziemy do tego motelu, tylko sobie zapiszemy. Ale szybko mówię, ja pitole. A, i widzicie tutaj ten y, mamy, nie? Kurwa, serio? No i dziękuję bardzo, kurde. Dobra, grę mamy zapisaną, dziękuję. Jakieś kurde country, kurde, nie chcę słuchać, dziękuję. I jeszcze na dzień dobry płotki rozwalić, bęk. Ale drift po prostu zajebisty, nie? <laughs> X D, dobra. Co my tu mamy?
Hello? Hello? Somebody in there? In here. Check this shit out. What do we have here?
Yo,
Carl, what up, kid?
Hey, what's happening? Uh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty.
Yeah, yeah, whatever. Hush up, man. Mister Truth here is going to be supplying you with some of the finest weed, and you are gonna deliver it for us.
Hey, man, you losing it. You hallucinating and shit.
What? Oh. Yo, Truth, come here, man.
Welcome, friend.
What's up?
Carl here is gonna be paying you your money.
What you talking about?
Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. <laughs> It's gonna ruin that asshole's career.
Oh, bullshit.
Dudes, you want mushrooms, loons? How about some D M T?
No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit. I'm fucked up. Yo, Carl, pay the man.
Whoa, man. I never thought I'd see that. A Fed out smoking me. What? What are you, dude? F B I? D E A?
Nah, I'm more like a private investigator.
Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium?
Nah, I don't get down with that.
But how do I know I can trust you then?
What, I'm working for you now?
I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl.
The fuck that mean? Later, freak.
Tempenny jest bardziej pojebany niż Ryder. <laughs> Szczere, prawdziwe do bólu, moi drodzy.
How y'all doing?
Poszukajmy jakiegoś...
That place
A no tak. Motorek, którym się wpierdzieliłem. Dobra, musimy dojechać tam, gdzie jest zaznaczone na mapie. Więc od razu tam jedźmy. Ja już niestety wiem, co to będzie. A wy już widzieliście na pewno te napisy, nie? Czyli, moi drodzy, wiadomo, yy, ten. Farma, na farmę trzeba dojechać. Rozwa- yy, ukraść czołg, <laughs> chciałem powiedzieć. Ukraść yy, kombajn. I dziękuję bardzo, do widzenia. Nie ma to jak drzewko rozwalić po drodze. Ale to akurat mi... Ło! Co to by...
Ale to było piękne, nie? Ale to... Ale to było... Ale to było piękne, kurde. To było po prostu cud... Cudne, po prostu cudyczne, <laughs> chciałem powiedzieć, nie wiem dlaczego. Ale to piękne było. Ja pierdzielę. Już nie mówię dole. I gdzie jest ten wyjazd zasrany? Tutaj mamy jakieś dźwigi, srigi, kurde, maciory. Zboczone knory, tutaj jakieś pały jadą. Nie wiadomo co jeszcze. Panowie policjanci się zgubili, czy co?
I got a date.
Bo nie wiem. Ale kurde, co to było, jak przeleciałem na tym czterdzieści pięć cashu dostałem. I zajebiście. W sumie nie. Pojedźmy tu. Będzie szybciej. Tak mi się wydaje. Albo i nie. Cholera, nie będzie szybciej. Fuck this shit. O dobra. O, San Fierro. <laughs> Pierdzieliliśmy się do San Fierro, dziękuję. Dobra, tutaj trzeba wyjechać. Eee, i, i, i. <laughs> No, przynajmniej się Karl nie wyrąbał. Dobra, tu. Jest ciemno, noc jeszcze długa. Zaraz powinniśmy na miejsce dojechać. Y, tak, Karlu, rozwal y, płotki, zrób kurde y, ileś tam tych, nie wiem czego, ale czegoś zrób. Och nie. Dobra. I tak już jesteśmy na tej farmie, na której powinniśmy być, więc okej. I gitara siema.
Dobra. Wpierdzielmy się tam po cichu. Ukradnijmy kombajn. Ucieknijmy przed...
What you gonna do now?
Ucieknijmy przed gostkiem jakimś. I wszyscy zadowoleni. A co ty tam masz? A co ty tam masz? Da- dawaj mi to, Megiero. Dużo żresz, mało wiesz, bułkę. Dużo wiesz, mało wiesz, bułkę od rana żresz. Jadą traktorem. Idzie traktor Tom.
Put him down. It's all he's good for.
Uuu, ale pięknie, nie? Zajebiście. O się kurde. Fuck. Oh fuck, oh fuck. Ale jej łeb ujebałem, nie? Pokaż mi to. O, C J znowu zostanie grabarzem. Ale jej łeb upierdzieliłem, ja pierdziu. Nie ma, Carl zostaje grabarzem. Dzień, dzień dobry. Carl Johnson, grabarz. Który chętny? Lub która?
Hey, who is this guy?
Don't know, but it looks kinda shifty.
A, fuck, ja, ja spadam stąd.
Rolling in some pig shit.
Ja stąd spadam, dziękuję. To nie miejsce dla mnie. Kto chce dostać kulkę w łeb? Przyznać się. Jezus Marycha! Halo! O nie! Gdzie ty kurwo jesteś? Wypierdzielaj. Fuck?
You wanna get blasted, fool?
Fuck this shit! To się nie uda, ej! Kurde, nie ma żadnej kamizelki. A!
Down there, guy.
Wypadł mi stąd ty!
Go on.
Oła, halo! Wypierdzielaj, głupia babo! Cipę ci przeszczelę. <laughs> Nie ma to jak przeszczelić komuś waginę. Ugh. To jest ohydnie śmieszne. Dobrze. Mamy tutaj jeszcze kogoś? Mamy. Teraz przybędą posiłki z farmy. Jaki rym. Mamy, zaraz przybędą posiłki z farmy. Mogę się już wpierdolić na zbity ryj, nie? Pozabijać wszystkich z tego shotguna. Mieć wyjebane.
Webshot. Motherfucker. To jest piękne, to nasz strzała zabija. To jest piękne. Jak ty jeździsz? O nie! To nawet jak mu nogę się upierdzieli, to to... To jest taki... A! Zaszedł mnie! Od tylca. Gnój jeden. Co, co, co ty golasie jeden, ty. Dobra. Rób co chcesz. W sumie mogłem tą amunicję sobie zabrać, nie? Ale okej. Dobra, y, <laughs> ja przepraszam za moją ciszę, nie? O nie.
He's a combine rustler! That son bitch stealing Jesse!
Dziękuję. Do widzenia. Coś mi się nie udało, dziękuję bardzo. Nikt mnie teraz nie pokona. He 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 he. <laughs> O!
Stop that dang varmint!
Mu! I kto tu teraz jest mistrzu? Nigdy mnie nie pokonacie. Jestem niepowstrzymany. Wiesz, że nie damy plamy. Pieprzę przegrane plany. Ale chętnie bym tą amunicję sobie podniósł, ale nie mogę. Się wpierdzielił. Do widzenia.
No i co kurwo strzelasz, co? Zaraz ja cię strzelę. Nie! Ło, nie, nie, nie! Ło! Co tu się dzieje? O, to już. Halo? Halo, jak to się uratować? X D. No i dupa, już po misji! Widzimy się za chwilę. Yy, dzie-, wi-, witamy ponownie w misji, yy, gdzie trzeba ukraść kombajn. I... A myślałem, że wjadę do tego garażu, a jednak nie wjechałem do tego dupnego garażu. Bęk.
Man, you've brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the whoop-de-doo is ready. Just make sure you get that cash.
Hey, what's up?
Carl, it's Cesar. Bad stinking shit, that's what's up, Holmes.
What's wrong? Where's Kendl? Is she okay?
She's with me, she's okay for now. The Varrios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendl's too.
What happened?
Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now. My O Gs, my S's, all dead or in hiding, eh?
Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendl a trailer, and I'll meet you there.
Okay, I just got some shit to take care of and, uh...
No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man.
Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine.
No i... Spoko, nawet w tym gu-, a jednak jest radio. <laughs> He, już myślałem, że nie ma. Ale dobra, łoluju, ło, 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 ło. <laughs> Dobra. W Angel Pine mamy misję u Cezara. Ale misję u Cezara sobie zrobimy...
I just got this ride, fool.
Zrobimy sobie w kolejnym odcinku, moi drodzy. A tymczasem...
Your mama must be proud of your driving, fool.
A tymczasem, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić komentarza, dać suba, spadaj!
Hey everybody,
Uff. Ale byłbym wkurzony, jakbym umarł, nie? No więc tak, ludziska, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, skomentujcie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie, cześć!
One day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me it's okay to sit where shit hurts. Don't forget your dreams, cause they'll get you through this. So-called life they call living, but I call it strange. And I bet I'll do it, cause I'm on my way and strong enough that I can shake the pain. Hey, Mister Sunshine.